Przypowieść doskonale nam znana. 100 owiec, gubi się jedna z nich. Co robi pasterz? Szuka owcy. I ma ogromną radość wtedy, kiedy ta zagubiona się odnajduje. Jezus kończy tę przypowieść słowami: nie jest wolą Ojca, żeby zgubił się ktokolwiek z tych najmniejszych. Czy jest w nas takie pragnienie, żeby każdego człowieka przyprowadzić do Pana Boga? Żeby ten, który jest taki pogubiony, który nas najbardziej denerwuje, który może popełnia największe zło, którego znamy, który być może jest z naszej rodziny albo z naszego środowiska, z naszej wioski, z naszego miasta, żeby ten człowiek wrócił na dobrą drogę. A nawet wtedy, kiedy widzimy sukcesy, małe sukcesy tego w cudzysłowie złego człowieka, to czy my się cieszymy, że on staje się lepszy, że on próbuje. Pomagajmy sobie. Odnajdujmy te owce, które są pogubione, żebyśmy mogli je z radością przyprowadzić z powrotem do Pana Boga.